Sprawa dotyczy 11 listopada 2012 roku. Otóż zebraliśmy się tutaj po to, żeby zademonstrować i pokazać, że jesteśmy Polakami. Kto mógł, przychodził i popierał tę akcję. Był między nami pan Edward Snopek, który nam użyczył swojego talentu i głosu. I był jednocześnie pan Marian Jurkiewicz z Ursusa. Miał przewieszony ten krzyżyk, popatrzcie. Miał przewieszony ten krzyżyk. Zrobiony jest z katafalku, na którym stała trumna księdza Jerzego Popiełuszki. I ten krzyżyk w konfrontacji zerwano mu siłą i uciekli łobuzy z tym krzyżem. Patrzcie, jak pisane są losy. Losy, które mają w sobie jakieś dalekosiężne przesłanie. Niemalże cudowne przesłania, które tutaj okazują się. Otóż 10 grudnia w to miejsce przychodzą ludzie i przynoszą krzyż, ten, który został zerwany w ręce pana Edwarda Snopka. Prosił mnie, żebym ja to przekazał i oddał. Dzisiaj będzie to uroczyste przekazanie. Okazało się, że zabrali krzyż, rzucili pod śmietnik. Ktoś szedł, człowiek dobrej woli szedł, znalazł i przyniósł. Jak rozpoznał, jak wiedział, że do dobrych ludzi trzeba kierować krzyż. Krzyż wrócił na krakowskie przedmieście, popatrzcie Państwo. Ten krzyż wrócił na krakowskie przedmieście. Okazuje się, że hasło broncie krzyża od Giewontu do Bałtyku funkcjonuje i funkcjonuje w sposób niemalże cudowny i obywatelski. Czy ja mógłbym prosić, jeżeli ktoś ma ochotę dotknąć krzyża jako świadectwo tego, że jesteśmy razem z tym wszystkim związani, bardzo proszę, bardzo proszę, dotknijcie tego krzyża, bo to jest dla nas znak wielki.
To było tak, szliśmy razem, chłopak znalazł.
Bardzo wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję za to. Dajemy świadectwo wielkiej, wielkiej postawy patriotycznej Polski. I teraz, proszę Państwa, na waszych oczach dokonuje się ten akt powrotu krzyża do właściciela. Ta służba, ta misja krzyża dzisiaj się spełnia. Proszę cię bardzo, Marianie, przekazujemy krzyż. Pilnuj go tak, jak go pilnowałeś do tej pory. Bardzo ci dziękujemy.
I jeśli masz ochotę, pozwólcie, że coś powiem.
Chciałem powiedzieć, ten krzyż, który właśnie wtedy filmowałem, bo wtedy to było zamieszanie, pan taki niewyraźny, nieprzystosowany do naszego otoczenia. Ja wtedy kręciłem kamerą zdjęcia jego twarz i okazało się, nie wiem kiedy, jak zniknął i ten krzyż jakimś sposobem. No dzieło szatana, wiadomo. Ten krzyż otrzymałem od straży spod grobu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki za to uczestnictwo w każdym mszach za ojczyznę, bo widzieli mnie w różnych kadrach filmowych, archiwalnych i uhonorowali. I w naszej miejscowości w Warszawie Ursus była procesja i przywieźli ten krzyż też zrobiony, skonstruowany katafalku, na którym leżało ciało błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Niesione był uroczyście spod kapliczki na dzieci Warszawy do parafii Świętego Józefa uroczyście. No i właśnie to jest pamiątka w 2008 roku. To 2 lata jeszcze przed tą tragedią otrzymałem ten krzyż. No i dziękuję Panu Bogu i wiedziałem, że ten krzyż znajdzie się, bo siła, moc jest w krzyżu. Krzyż jest symbolem ludzi, którzy cierpią i znajdują w nim otuchę i odwagę. Dziękuję bardzo, to tyle.
Nam jest bardzo, jesteśmy bardzo wdzięczni, że możemy takich prawdziwych Polaków, jak tutaj pan Marian Eugeniusz, przepraszam.
Marian
Marian Jurkiewicz gościć. Ja pana po raz pierwszy widzę, ale może to dlatego, że ja tu bywam tylko raz w miesiącu, a pan tu pewnie bywa częściej.
On raz nie bywa tylko w miesiącu.
Nie, pewnie co drugi dzień. My, blogerzy i komentatorzy, staramy się pewne rzeczy nagłaśniać o Smoleńsku. Czytajcie nasze blogi, wchodźcie na SALON24, wchodźcie na Nowy Ekran, na niepoprawnych.pl, na BLOGMEDIA, na niezależną.pl. Czytajcie nas, oglądajcie nasze filmy. Relacja z Lasu Smoleńskiego też oczywiście będzie w internecie dostępna. Jeśli sobie znajdziecie w goglach Las Smoleński, wpiszecie, to w najbliższym czasie obejrzycie filmik z tej uroczystości. Las 28 idzie dalej. Za miesiąc będzie 29. Za następny miesiąc będzie 30. A potem 31. A potem powiedzcie, który las? Czy nie 32? Tak będzie, bo my jesteśmy wytrwali, chociaż daleko nam do obrońców krzyża, którzy, tak powiem, są nie do zdarcia. I im bardzo dziękuję za to, że tu są, bo gdyby nie oni, to by nas tu nie było.
To oni są prawdziwą solą tej ziemi, a my to tylko przychodzimy wspierać, chociaż tak naprawdę tego naszego wsparcia obrońcy krzyża, zdaje się, nie potrzebują.
Potrzebujemy, bardzo potrzebujemy. Otóż jesteście naszą awangardą, muszę wam powiedzieć, dlatego że my tutaj wytrwale stoimy, a wy umiecie zagospodarować jeszcze temat. Na pewno jesteście jedną z ciekawszych organizacji społecznych o bardzo wysokim poziomie, bardzo etycznym i bardzo, bardzo wam dziękujemy, że nas wspomagacie i że ta współpraca w granicach pamięci narodowej o katastrofie smoleńskiej i o ojczyźnie spełnia się tutaj na krakowskim Przedmieściu. To miejsce ma cechy nadzwyczajne. Pozwólcie, że powiemy wspólnie. Tu jest Polska! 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 Szczególnie te słowa kierujemy pod adresem pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, żeby wiedział, że tu jest Polska.